Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy Forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład do ryzy- bez ryzyka, zwrot sto procent, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do tysiąca złotych aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do tysiąca złotych, macie zwrot do tysiąca złotych, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do dwóch tysięcy, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie dwa tysiące i wystarczy raz obrócić po kursie dwa, także super. I macie także trzydzieści dni grania bez podatku, wystarczą trzy typy po kursach jeden trzydzieści, czyli trebel, zda-, trzy zdarzenia na, y, trzeba wybrać po jeden trzydzieści minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy Forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, w postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i trzydzieści dni bez podatku. A my lecimy do typów. Mamy piątek, a więc konkurs o pięćdziesiąt złotych. Od niedawna zawsze w piątki też będą konkursy. Właśnie o pięćdziesiąt złotych w piątek od Forbet. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu towarzyskim pomiędzy Ajaxem Amsterdam a Olympiakosem. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Jeżeli ktoś trafi i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki, pisze do mnie w komentarzu, ma maila i na ten mail do mnie pisze, a ja wtedy wysyłam mu bonus w formie kodu, który trzeba wpisać na Forbet. Tyle w ramach konkursu. I lecimy do typów. No ostatnio nam niestety progresja nie siadła, chociaż Argentyna wygrała, ale niestety, ale w dogrywce. Podstawowy czas zero zero. I właśnie, jeżeli ktoś wygrał poprzedni mecz, wytypował dokładnie w niedzielę, to był mecz e, oczywiście w tygodniu, nie w niedzielę, bodajże w poniedziałek, finał Copa America, ktoś typował zero zero, pisze do mnie na maila, a ja wysyłam mu bonus pięćdziesiąt złotych. Tyle w ramach konkursu z poprzedniego tygodnia. Taśma weekendu. No, brakło jednego asa w meczu Alcaraza z Djokovicem. No, spotkanie trzy zero, coś nieprawdopodobnego, tylko trzy zero. Alcaraz wygrał. No tak, Djokovic chyba już się kończy, tylko do półfinału, finału i tam przegrywa. No niestety tak z nim już teraz jest. Progresja na dziś. Gramy za sto złotych i gramy, że Ajax wygra z Olympiakosem Pireus.
Mecz towarzyski oczywiście, no ale nie ma co typować, coś trzeba zatypować. Czuję, że może być remis, ale mam nadzieję, że Ajax podniesie się z poprzedniego sezonu, który był kiepski i w tym sezonie rozpocznie fajny mecz towarzyski, ale wygra z Olympiakosem. I taśmą weekendu wybrałem trochę z tenisa, no i trochę z piłki towarzyskiej. I tak, trzy mecze z, z tenisa. I tu mamy trzech mm, dla mnie faworytów. No w ogóle Rune z Filcem, moim zdaniem tutaj Rune jest mega faworytem. Nie wiem czemu taki wysoki kurs, aż jeden pięćdziesiąt trzy. Cerundolo powinien sobie poradzić z Martinezem, chociaż bardzo dobrze grał na Wimbledonie Martinez. No i ostatnie spotkanie w tenisie. No Sebastian Baez, to już nie jest ten Baez kiedyś, ale mam nadzieję, że wygra z Darderi. Darderi, no nie, nie znam tego zawodnika, ale Baeza szanuję i bardzo dobrze gra i wymiata. Parę sezonów temu był top dziesięć, no teraz troszkę słabiej, ale mam nadzieję, że sobie poradzi. No i ostatnie spotkanie towarzyskie. Fiorentina gra z Regginą. Reggina niższa y, klasa rozgrywkowa i dlatego myślę, że sobie tutaj Fiorentina poradzi i wygra, mimo że to jest mecz towarzyski. Zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio taśma weekendu, jeden as brakło. No, oby tym razem taśma weszła. A najbardziej będę zadowolony jak zwykle z progresji. Tyle. Bierzcie udział w konkursie. Jeżeli wygracie, piszcie do mnie na maila. Mail macie w komentarzu i w opisie filmu. A jeżeli macie jakieś y, pomysły na filmy, na kanał, też piszcie w komentarzach. Wszystkie przeczytam i postaram się przemyśleć i coś może nowego nagrywać. Coraz więcej konkursów, bonusów. Bierzcie udział. W niedzielę dwie osoby wygrywają. Piątek, sobotę jedna. Trzymajcie się. Do soboty. Cześć.